Dzień dobry Państwu. Dziś gościem obiektywu jest wojewoda podkarpacki pani Małgorzata Chomycz. Witam Panią.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry wszystkim państwu.
Małgorzata Chomycz, kobieta, matka, a zarazem najmłodszy wojewoda w Polsce. Jak Pani się w tych różnych e, charakterach mieści?
Mieszczę się chyba dobrze, czuję się dobrze, jako kobieta przede wszystkim, jako matka, to jest moją największą wartością. I jako wojewoda, myślę, najwięcej mogą powiedzieć moi współpracownicy, osoby, które mnie widzą w różnych sytuacjach, przy podejmowaniu różnych decyzji. Więc myślę, że mogę powiedzieć, że jednym nawiasem ładnie łączę wszystkie te trzy osobowości: kobiety, matki i wojewody podkarpackiego.
Nie bała się Pani e, objąć stanowiska woje- najpierw wicewojewody podkarpackiego, potem wojewody, bo wojewoda to takie męskie stanowisko, męski urząd, jak sama nazwa, wojewoda.
Tak, to prawda, panie redaktorze, bardzo męski, e, męski urząd, męskie stanowisko. Tak oczywiście w opinii społeczności naszej to funkcjonuje. Natomiast myślę, że z taką satysfakcją mogę powiedzieć, że my kobiety też potrafimy pełnić takie funkcje i chyba to nie zależy od tego, czy jest się mężczyzną, czy kobietą, ale od naszej osobowości, od naszych predyspozycji, bo zarówno mężczyzna może cudownie opiekować się dzieckiem i zarówno kobieta może twardą ręką prowadzić urząd wojewody.
Właśnie trzeba mieć charakter do takiego stanowiska?
Tak, bezwzględnie.
Jaki charakter ma pani Małgorzata Chomycz?
Jestem twarda. W wielu sytuacjach to powtarzam. I ja mam coś takiego, że trudności, problemy nie tremują mnie. Ja wtedy się nie rozsypuję, nie biadolę, nie narzekam, ale to mnie mobilizuje do jeszcze większego działania, do, do takiej szybkiej decyzyjności. Lubię wyzwania. Lubię wyzwania, lubię, jak dużo się dzieje, lubię mieć wszystko poukładane, lubię skontrolować swoich współpracowników i właśnie takie cechy osobowości są potrzebne. Tak trochę trzeba być od A do Z, żeby, no żeby taką funkcję pełnić. Jest obszar kompetencji bardzo duży, przede wszystkim kompetencji kontrolnych, więc ważna jest tutaj umiejętność współpracy partnerskiej z dyrektorami, z, ze strażami, ze, służb, ze służbami.
No właśnie, mówimy o tym, że to jest taki męski zawód, męska funkcja, bo wszystkie służby należą do pani, podlegają pani. Na odprawie e, trzeba uderzyć pięścią?
Tak, czasami trzeba.
Nigdy nie zapomnę wyrazu twarzy moich generałów, którzy mnie <laughs> na naradzie zobaczyli w takiej sytuacji, gdzie rozmawiamy, jeden marudzi, drugi marudzi i w pewnym momencie ja mówię, panowie, koniec, i po prostu oni w takim ciężkim szoku widzą, że, że no, taka mała, niepozorna, a potrafi huknąć w stół. Ale też są sytuacje, gdzie trzeba podejść ze zrozumieniem, z ciepłem, z serdecznością. Wojewoda jest reprezentantem rządu w terenie, pełni również funkcję właśnie przedstawiciela Rady Ministrów na różnego rodzaju uroczystościach. I na innym jest się wojewodą, kiedy wręcza się medale za długoletnie pożycie małżeńskie na przykład i kiedy ci ludzie ze łzami w oczach przyjmują te medale, to mi też się łezka wokół zakręci. Inaczej jest, jak wojewoda jako szef obrony cywilnej podejmuje działania przy nieszczęściach, przy katastrofach, doświadczenia ubiegłorocznej powodzi. Wojewoda to ym, różne oblicza. To oblicza i tego, który przynosi pieniądze, i tego, który zarządza twardą ręką, ale też tego, który wysłucha, zrozumie, pomoże, wysłucha problem, pomoże w rozwiązaniu tego problemu.
Pani wojewodo, bo tak napomknęła Pani, czy przypomniała Pani e, powódź. Pamięta Pani maj, czerwiec w ubiegłym roku?
Tego się nie da zapomnieć. Tego się nie da zapomnieć, panie redaktorze. To jest coś, co zostanie w mojej pamięci do, do końca mojego życia i, i, i mówię to z, z pełną świadomością i, i odpowiedzialnością. To był miesiąc bardzo ciężkiej pracy, ale nie tylko takiego obciążenia merytorycznego, kiedy naprawdę bardzo dużo pracowaliśmy na Centrum Zarządzania Kryzysowego, bo przypomnę, że z ustawy o wojewodzie administracji rządowej wynika, że wojewoda właśnie w sytuacjach kryzysowych przejmuje dowodzenie nad strażami.
Daliśmy radę wtedy?
Tak, daliśmy radę, udowodniliśmy wszyscy sobie, i wojewoda, i służby podległe, i również ochotnicze zastępy straży pożarnych, i przede wszystkim mieszkańcy tych terenów, które były zalane. Wszyscy nawzajem udowodniliśmy sobie, że umiemy walczyć i pokonaliśmy. Dzisiaj z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, ten żywioł pokonaliśmy.
Pokonaliśmy, a czy gdyby ten żywioł nastąpił dzisiaj? Po pierwsze, czy będziemy mądrzejsi, a po drugie, czy jesteśmy bardziej przygotowani, żeby od, odeprzeć go?
Oczywiście, jesteśmy mądrzejsi. Wyciągnęliśmy wnioski z przeprowadzenia całej akcji ratunkowej, akcji przeciwpowodziowej z ubiegłego roku i mało tego, wyciągnąć wnioski to nie wszystko. Przede wszystkim zaczęliśmy realizować te wnioski. Doposażyliśmy zastępy Państwowych Straży Pożarnych, jak również ochotniczy, w specjalistyczny sprzęt. Na przykład okazało się, że brakuje nam łodzi płaskodennych, takich łodzi, które mogą wypłynąć na, na wodę, która ma no nie więcej niż, niż metr czy półtorej metra.
Na ulice zalane.
Na ulice zalane, dokładnie. Mamy samochody wysoko brodzące, mamy pompy wysokowydajne. Jesteśmy przygotowani naprawdę zdecydowanie lepiej, bo no chyba to tak jest, że, że no nieszczęście uczy, prawda? Najważniejsze wyciągnąć, wyciągnąć wnioski, je zrealizować i bardzo ważne jest to, i chylę czoła przed wszystkimi samorządowcami, którzy mają swoje zadania w, w ustawie o zarządzaniu kryzysowym i to wójt, burmistrz, prezydent, starosta, zanim wkroczy wojewoda, to oni mają pierwsi wykonać te zadania. I uważam, że naszym największym sukcesem jest to, że tych samorządowców, przepraszam za określenie, za określenie, tak przećwiczyliśmy, że oni wiedzą, co w którym momencie do nich należy. Przy tego typu akcjach najważniejsza jest koordynacja, no i taka twarda ręka.